Czajnikowy kropka p l.
Termin terroir, który słyszeliście już na czajnikowy kropka p l, bo Rafał nagrywał o tym odcinek herbaciany. Ja odpowiadam na część kawową, więc o tym Wam dzisiaj opowiem. Pochodzi z języka francuskiego i znaczy ni mniej, ni więcej jak ziemia, gleba. Uważaj, z kim tańczysz, chciałby się dopowiedzieć. Jest to termin francuski, a zauważcie, że w dzisiejszych czasach tak naprawdę jest niewiele krajów, które serwują czy hodują, uprawiają kawę i eksportują ją na cały świat. W zasadzie można by policzyć Madagaskar, na pewno też Kongo, Kamerun, może Ruandę, chociaż tam w zasadzie są dwa różne języki urzędowe i to w zasadzie tyle. Skąd więc użycie języka francuskiego? Jak sprawdziłem sobie przed nagrywaniem odcinka, ile krajów posługuje się językiem hiszpańskim, to naliczyłem no, chyba nawet więcej niż czternaście różnych, więc wydawałoby się, że to jest ta dominująca nacja, dominujący język, którego najczęściej moglibyśmy się spodziewać w kontekście yy, właśnie kawy. Bierze się to z tego, że ten termin został troszeczkę podkradziony. Podkradziony z działu winnego, z enologii, czyli działu zajmującego się profesjonalnie badaniem wina, który to jest dużo starszy, a język francuski w temacie wina Francuzi bardzo du- dużo tutaj dali, więc stąd właśnie jest najczęściej wykorzysta- wykorzystywany, ponieważ dotyczy to tych samych rzeczy, czyli tego samego mm, takiego doświadczania, analizowania kawy w kontekście tego, skąd ona pochodzi. Ukradliśmy sobie zatem termin terroir, mimo tego, że tak technicznie być może powinniśmy użyć słowa tierra albo jakiegoś innego. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że nie należy tłumaczyć nigdy rzeczy tak dosłownie, natomiast warto zwrócić uwagę tylko na to, że ten język francuski jest tutaj troszeczkę tak nie do pary. Tych czynników wpływających na to, jak kawa smakuje, które określamy właśnie mianem jednego terroir, jest szereg. Większość z nich to są czynniki naturalne, ale znajdziemy też tam człowieka. Jeżeli człowieka włączyć do natury, to i w zasadzie wszystkie czynniki są naturalne. Z takim ogólnym znaczeniu wpływa przede wszystkim klimat. Mamy tutaj do czynienia z przestrzenią pomiędzy zwrotnikiem Raka i Koziorożca. Wzdłuż równika znajduje się tak zwany coffee belt, czyli pas kawowy. Właśnie tam znajdują się wszyscy najwięc-, najwięksi gracze na rynku. Ale mówienie o klimacie w takim ogólnym charakterze jest niewystarczające, ponieważ każdy region posiada tak zwany mezoklimat, czyli coś, co można ograniczyć w zasadzie do kilkudziesięciu kilometrów kwadratowych areału i może być on drastycznie inny od w zasadzie w tym samym kraju znajdującym się regionie, który jest dosłownie obok. Może być to wynikiem przede wszystkim położenia, no bo jeżeli mamy jakąś dolinkę, która jest jeszcze przy oceanie, to wiadomo, że będzie miała zupełnie inne aromaty, zupełnie inny klimat niż sąsiednia dolinka, która być może nawet wyglądałaby tak samo. Widzimy zatem, że wchodzimy w temat bardzo, bardzo szczegółowo i analizujemy konkretnie, skąd kawa pochodzi. Właśnie dlatego potrzebujemy tej informacji, jaka jest plantacja. Ale to nie tylko o tym, o to chodzi, jeżeli dyskutujemy tutaj o terroir, bo mówimy również o wilgotności, mówimy również o temperaturze, o opadach, ale w takim ujęciu makro i mikro, bo mamy do czynienia z porą suchą i deszczową, ale mamy również deszcz taki, który sobie popada również w porze suchej. Mówimy tutaj przede wszystkim, i może od tego powinniśmy zacząć, o różnej mineralizacji, różnym składzie gleby. I to będzie bardzo mocno wpływało na to, jak szybko rośnie kawa, jaki jest wielki zbiór, ale przede wszystkim jak dana kawa smakuje. Tym czynnikiem, który na samym końcu, można powiedzieć, spaja to wszystko, jest nim człowiek. Człowiek, który przede wszystkim decyduje o tym, w jaki sposób uprawiamy daną kawę. No i przede wszystkim niesie za sobą też taki historyczny aspekt tego, w jaki sposób w danym regionie po prostu kawę się uprawia, tak kulturowo. I to również, czyli doświadczenie plantatora, farmera, jego doświadczenia kulturowe będą również tym, co włączamy w termin terroir. To teraz się troszeczkę zmienia, ponieważ mamy coraz bardziej powszechną wiedzę i mamy takie instytuty międzynarodowe, które ten know-how sprzedają na cały świat i mniej więcej to już się ujednolica, ale również to należałoby włączyć do terminu terroir. Mówiąc już tak w zupełnym skrócie, terroir to to, co decyduje, że ta sama kawa uprawiana na tej samej wysokości, powiedzmy w taki sam sposób dokładnie, będzie smakowała inaczej, chociażby ze względu na to, że jest inna mineralizacja gleby. Czyli wystarczy jeden czynnik przesunąć i już mamy zupełnie inne doświadczenia. Mało tego, na tej samej plantacji możemy mieć inne doświadczenia sensoryczne w zależności od tego, czy kawa rośnie niżej czy wyżej. I wy te doświadczenia możecie analizować sensorycznie jako konsumenci i doświadczać tego, że o, ta kawa smakuje troszeczkę inaczej. Natomiast również roasterzy i farmerzy ostatecznie muszą się z tym tematem zmierzyć. Roasterzy w taki sposób, że no należałoby troszeczkę zanalizować ziarno, zanim wrzuci się je do pieca. Jeżeli mamy kawy pochodzące z bardzo dużych wysokości, będą miały inną gęstość i trochę w inny sposób się je potem pali. Natomiast plantatorzy, ludzie, którzy podejmują te decyzje, jaką kawę, jakim konkretnie szczepie, w jaki sposób pozbyć się ewentualnie szkodników, co zrobić, żeby ta kawa po prostu smakowała najlepiej, oni będą mieli tutaj też kluczowe zadanie, żeby dobrać wszystkie swoje możliwe narzędzia w taki sposób, żeby uzyskać jak najlepszy rezultat następnie w filiżance kawy. Mimo tego, że konsumenci kawy mają swoje ulubione regiony, z których czerpią kawę i zwykło się my myśleć, że powiedzmy kawa z Panamy to jest kawa wysokiej klasy, kawa z Etiopii również, albo z jakiejś Kostaryki, ale na przykład z Brazylii Z Meksyku czy z Tanzanii to już niekoniecznie. Nie do końca tak jest. Musicie wiedzieć, że nie ma do końca czegoś takiego jak lepszy albo gorszy terroir, lepsza albo gorsza przestrzeń do uprawiania kawy. Oczywiście będzie ona wpływała na smak i będziemy mogli powiedzieć, że w tej przestrzeni jest uprawiać kawę trochę łatwiej, tą wysokiej jakości, ale mogę Was zagwarantować, że mogę Wam zagwarantować, że nawet z Brazylii, nawet z Tanzanii możecie napić się kawy być może nawet najlepszej w Waszym życiu, z którą jeszcze nie mieliście do czynienia, jeżeli oczywiście te wszystkie takie bardzo istotne czynniki zostaną później wykonane i cała praca farma, far, farmera czy plantatora będzie wykonana z maksymalną pieczołowitością. Zdarza się również dzisiaj sięgać po Brazylię, które zazwyczaj są utożsamiane raczej z taką stonowaną kwasowością, raczej jakiś karmel albo orzechy. Zdarza się znaleźć takie Brazylie, które kompletnie nie porównywalibyście do tego, co przed chwilą powiedziałem, a raczej szukalibyście jakichś porównań owocowych albo czegoś innego. Chciałbym Was zatem zachęcić już teraz, żeby nie sklejać się jak rzep do jednego konkretnego kraju, do jednego konkretnego regionu i chociażby raz na jakiś czas zrobić jakiś skok w kierunku kompletnie innego, tak żebyście zobaczyli, czy przypadkiem nie trafiliście na jakieś perełki. A więc to nie jest tak, że y, są lepsze albo gorsze kraje. Z każdego kraju możemy osiągnąć najwyższą jakość, która jest punktowana w skali y, S K A, o którym, o której już Wam mówiłem. Y, natomiast to nie jest tak, że ta kawa jest lepsza albo gorsza. Na pewno jest to kwestia bardziej już gustu i tego, jakie są Wasze preferencje, czy wolicie kawy bardziej owocowe albo bardziej stonowane. Podsumowując, czynnikami wpływającymi na smak kawy będzie gleba, która powinna być wysoko zmineralizowana, bogata w potas, fosfor, magnez, wapń, która będzie decydowała o tym, jakie, jaka jest kwasowość, będzie decydowała o tym, kiedy dane zbiory nastąpią i jakiej będą jakości. Decyduje również klimat, czyli temperatura, czy jest wahanie między najniższą temperaturą a najwyższą nie jest destrukcyjne dla kawy i oczywiście jak szybko dany owoc dorasta w związku z tym. No i tym trzecim czynnikiem, który jest również istotny, jest wysokość nad poziomem morza. Można powiedzieć, im wyżej kawa rośnie, tym bardziej słodka i wyższą kwasowość powinna mieć. Dlatego właśnie też mówi się, że tam kawy rosną najlepsze. Natomiast to jest, tak jak powiedziałem już wcześniej, kwestia bardzo subiektywna. Ostatnim takim game changerem, który rozwala wszystko, co mówiłem w tym odcinku, jest metoda obróbki. Ponieważ nawet jeżeli wyhodujemy super słodką, kwaśną kawę, To możemy to zmienić w jakiś sposób, wykorzystując inną metodę obróbki. A więc yy, o metodach obróbki nagrałem odcinek. Zajrzyjcie sobie, jak tam można poszaleć i jak można zmieniać i modulować smak kawy w ten sposób. A nagraliśmy też odcinek na kanał Palarniany o wulkanach i o tym, jaki jest związek wulkanów z kawą. Trochę się to łączy z tym dzisiejszym odcinkiem. Zapraszam Was do obejrzenia również tamtego. I to wszystko. Do zobaczenia w następnych odcinkach i do zobaczenia na czajnikowy kropka p l.